Wróciłaś, Angelika, z Niemiec, z koncertu Taylor Swift. Opowiadaj, jak ci tam było?
No kurczę, no co mogę powiedzieć? No mimo tego, że to był już ósmy koncert z tej samej trasy.
Taylor?
Tak. Od maja licząc, to już ósmy koncert, no to jak zwykle to było niezapomniane wydarzenie.
Wow.
3,5 godziny to jest dla mnie no dzieło sztuki to, co ona robi na tej scenie. I mimo tego, że teoretycznie to jest zawsze ta sama setlista i te same piosenki, poza tymi surprise, które zawsze są inne, to ten koncert za każdym razem ma we mnie takie inne emocje wzbudza, że nigdy nie ma czegoś takiego, że jestem tam i mówię, o nie, teraz wyjdzie i znowu będzie to samo. Nie, jakby za każdym razem po prostu jestem mega szczęśliwa, mega taka, po prostu czuję się jak na takiej wielkiej, pozytywnej imprezie, na której wszyscy śpiewają, wszyscy tańczą, wzruszają się. No to jest niesamowite i można zobaczyć ludzi w każdym wieku i to jest też fajne, że właśnie tak trochę ta Taylor Swift łączy pokolenia, od najmłodszych dzieciaków po już takich starszych dziadków.
A czy to jest tak, że ty zawsze masz miejsce VIP? Czy ty masz różne miejsca?
Ja za każdym razem tak naprawdę, co mi się uda kupić? Głównie trybuny, bo nie lubię, w sensie i tak na trybunach i tak stoję, ale nie lubię tego takiego ścisku, ale też lubię mieć po prostu swoje miejsce zapewnione, że przyjdę za 5 minut koncert i ja będę miała swoje miejsce, ale zdarzyło mi się być też na tej trasie na płycie i nie żałuję, bo byłam w super miejscach, w sensie no stałam w piątym, szóstym rzędzie, także no uważam, że widoki miałam super.
Ścisku.
No więc to wszystko zależy od koncertów. Na wiele koncertów, na których też byłam, dokupowałam tak naprawdę bilety w dniu koncertu, bo gdzieś tam spontanicznie udało mi się zorganizować wyjazd i to wszystko było na takich wariackich papierach o treści, dosłownie jadąc metrem pod stadion, jakby płaciłam za bilet z jakiejś strony, gdzie ludzie odsprzedają bilety i myślę, oby tylko ktoś mnie nie oszukał, bo nie wejdę.
Ale nie było oszukane.
Nie, nie, jakby mam szczęście i na ten moment wszystko się skończyło sukcesem.
Czyli ty ryzykantka jesteś.
No trochę tak, ale ja mówię, dobra, jak coś się będę zgłaszać, to gdzieś, to będę się kłócić, ale to mówię, będę potem o tym myśleć, na razie idę.
Ale jak ty byłaś na 8 koncertach Taylor, to ci nie szkoda kasy po prostu na kolejne koncerty?
Nie. To jest, no kurczę, ciężko mi tak porównywać, no każdy ma taką swoją rzecz, którą lubi i no dla mnie to są koncerty. No nieważne, że to jest ta sama trasa i te same koncerty, dla mnie to jest coś, gdzie ja po prostu się super czuję. Jestem szczęśliwa, po prostu idę na ten koncert i śpiewam te piosenki po raz ósmy, te same, ale ja się cieszę, po prostu. I też wiem, że ta trasa się skończy, no i gdzieś tam ten etap mojego życia, tego jeżdżenia za nią też się skończy. Jestem na to przygotowana, więc dopóki to jest, to po prostu chcę to wykorzystać. I też, że jeśli mam na to możliwości i sobie na to gdzieś tam zapracowałam, to po prostu chcę z tego korzystać.
A w Polsce też się wybierasz na koncert Taylor?
Nie, oczywiście, w Polsce to były chyba dla mnie najważniejsze bilety, żeby kupić, bo No bo ja lubię koncerty w Polsce, ogólnie lubię vibe tutaj i jeszcze po prostu już czekam, aż Taylor powie "Hello Warsaw" i ja po prostu tam padnę. Pamiętam, jak rok temu Harry Styles powiedział "It's my first time in Warsaw", a ja zawał. Po prostu, nie wiem, to są takie emocje, że jednak jak ten artysta, którego gdzieś tam śledzisz tyle lat, nagle jest w miejscu, w którym mieszkasz, nie wiem, od 7-8 lat. Dla mnie Warszawa na ten moment jest po prostu jak mój dom. I jak taki artysta, po prostu nawet mówię, nie wiem, wiem, że ludzie tego mogą nie zrozumieć, ale no to są takie emocje, że ja mówię, kurczę, no ta osoba, którą gdzieś tam zawsze tego oglądałam w internecie, na jakieś jakby filmy z trasy, albo musiałam specjalnie jeździć właśnie za granicę, bo ten artysta kiedyś nie grał na przykład w Polsce i to było nieosiągalne, żeby taki, nie wiem, Harry Styles był u nas w kraju. To jak już przyjeżdża i jest tutaj, to to jest takie fajne, że, no, że jest tak no, w moim domu, powiedziałabym, tak?
No bo jest w mieście, w którym ty mieszkasz.
Tak, dokładnie, jest na stadionie, obok którego przyjeżdżam codziennie, tak? Więc, <clears throat> przepraszam, więc to są takie inne emocje zupełnie.
Czyli podsumowując, na ilu ty będziesz koncertach Taylor?
No na ten moment jeszcze nie wiem, więc nie chcę powiedzieć. Na ten moment jeszcze mam te 3, to 8, no to 11, ale jeszcze mam Toronto, to 12. No ale myślę, że tak zamknę się w 15.
Wow, to chyba będzie rekord, jeśli chodzi o artystę, czy nie? Czy już...
Tak, na Justinie byłam na 10, także już przebiłam, przebiję no po prostu.
To ty należysz na pewno do fanklubu Taylor, oj tak.
No ja się po prostu czuję jej dużą fanką, to czy ktoś mnie akceptuje, czy jestem wystarczającą fanką, czy nie, mnie to nie interesuje, ja wiem, jak muzyka dla niej, jej muzyka dla mnie ile znaczy. No i wiem, że jestem bardzo pochłonięta aktualnie jej życiem i jej trasą.
A jak plany wakacyjne? Ty już masz jakieś wakacje za sobą, czy dopiero przed tobą?
Nie, nie, na razie u mnie wakacje nastąpią w listopadzie na ten moment. Nie, po prostu nie mam na ten moment czasu.
Czemu?
Mam też inne projekty, o których za bardzo nie mogę mówić, no ale dużo się dzieje. No taki uważam, będzie to bardzo taki fajny rok dla mnie pod wieloma względami, więc już niedługo będą tego efekty widoczne. No i tak jak mówię, teraz jak ona jest w Europie, to mi się nie chce jeździć na wakacje, bo ja wolę wykorzystać to i jechać na koncert. No po prostu, no nie oszukujmy się, no.